Cześć i cześć mordeczki, banieczka na zdróweczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cyberpunka. Witam was z uśmiechem na twarzy, serduszkiem, buziaczki dla was i życzę wam miłego oglądania. Na początku tylko przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, suba na kanale, komentarz jakiś miły, pozytywny, fajny. Przypomnę o konkursach. Na 2400 subów jest 40 zł do wygrania, dwa kluczyki do gry, dwa kluczyki, na 2500 subów 200 zł do wygrania, na 2500 subów 200 zł do wygrania, na 3000 subów Hotel Diablo do zgarnięcia i zapraszam na swoje live'y, które są prawie codziennie. A ja jadę po kolejny kontrakt, gdzie mamy ponad 2 km do przejechania, ale tą furą zajedziemy szybko. Mam nadzieję, że fajnie wam się będzie oglądało. Tych kontraktów mi się pojawiło jeszcze więcej na mapie. Że tych kontraktów tam na dole mi się pojawiło więcej. A z tymi kontraktami to zajebista sprawa. Zobaczcie, ich jest tu coraz więcej. Czekaj, no mogę wam pokazać, wariaty kochane. Zobaczcie. Ale zajebiście się je robi. Zajebiście się je robi. Fajne te kontrakty. Zwłaszcza jeszcze jak się uda po cichu zrobić, to jest dopiero satysfakcja, co nie? Chyba, że już naprawdę nie ma wyboru, no to cisnę z grubej rury tutaj. Dobra, no nic, lecimy. Jedziemy.
Jak się czujesz?
Dobra, ja zasuwam. Okej, tędy. Oj, sorry. Sorry, nie chciałem. Okej. Kurwa, sorry. Aj, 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 aj. To auto ma kopa i rzuca strasznie nim. Ale dobrze w zakręty wchodzisz. Dobrze w zakręty wchodzi. Dobra, wyprzedźmy ich. Jeszcze kilometr drogi. No właśnie. O.
Do okolicznych jednostek. Mamy aktywność w Watson.
No i chuj. Lepiej teraz spierdalać przed pieskami.
Pewnie znowu wyrwnął, ale przyjąłem. Podliczycie mi nadgodziny?
Przed MPCD, przepraszam, bo MPCD. MPCD to się nazywa.
Zejść mi z drogi, sam ją zajebie!
Namierzono pojazd podejrzanej. Przesyłam szczegółowe dane.
Shit.
Dobra, jedziemy.
Do wszystkich jednostek. Podejrzana wciąż gdzieś tam jest.
Mogą se gadać. Dobra, już prawie, że jesteśmy na miejscu. Kurwa, znowu coś walnąłem. Dobra, fura sama wyklepie się. Nie? To się wyklepie. Tylko żebym samochodu do wody nie wjechał. Dobra, jesteśmy na miejscu. Nie wiem, czy to tu?
Do wszystkich zaangażowanych jednostek. W sektorze spokojnie. Zarządzam odwrót bez odbioru.
Okej.
Jedźmy. Odpalaj.
Dobra. Wychodzimy. Teraz muszę się dostać do środka. To jest 100 metrów, powaga. Dobra, chyba tyle dobiegnę. Nie sądziłem, że to po tej stronie jest. Dobra, mamy te odbierz.
Mam dla ciebie zadanie, którego wolałabym nie mieć.
Cwele dwa zajebane nie będą mi mówić, co mam robić.
Syn kaznodziei Bryce'a Stone'a został brutalnie zamordowany.
Przestań się spinać, kasa się zgadza.
Jedyną szansą na schwytanie oprawcy tego dzieciaka jest zdobycie oryginalnego nagrania braindance'owego z tego zdarzenia.
Mało takich, co dobrze płacą? Nie podoba ci się, to gadaj z Patrisie. No i co jeszcze?
Tak, takie niestety powstało.
Mam se w łeb strzelić?
Więcej o całej sprawie w załączniku.
Chuj z takimi radami.
Aha, okej. Typ kontraktu kradzież. Okej. Typ kontraktu kradzież. Cel: zdobądź surówkę nagrania z morderstwa syna Braystone. Lokalizacja zabudowania przy Shepard Way, Shepard White. Szczegóły. Mój dobry znajomy, telewizyjny kaznodzieja Braystone prosi o pomoc. Jego syn został porwany, a następnie po kilku dniach w niewoli brutalnie zamordowany. MPCD umorzyło postępowanie z braku dowodów w sprawie, dlatego Brace zaczął działać na własną rękę i dotarł do nagrania breakdance'a z morderstwa. Materiał jest mocno wyedytowany i niewiele można z niego odczytać. Gdyby udało ci się zdobyć surówkę nagrania, wtedy pojawi się szansa na zidentyfikowanie mordercy syna Stone'a. Nagranie wyszło od dwóch montażystów czarnych Bragrensów, Gottfrieda i Frederika, Gottfrieda i Frederika Northstone i coś tam. Oryginał musi być w ich zbiorach, tylko uważaj na Maelstromów. Montażyści płacą im za ochronę. Okej.
Czyli kolejny kontrakt po cichu. Zdobyć breakdance, zostać niezauważonym. Czy ja mogę tam się dostać jakoś inaczej? No raczej nie. I kolejne wejście po cichu. Gin, skurwysynie. No i dobra. Pięknie. Dobra, bo widzę, że tych typów trochę tu jest, wariaty, wiecie? A ja się muszę dostać te... O, mamy Gottfried Person. Rób co chcesz. Lena. Robię co... Robię, odchodzę. Gottfried. Jeszcze raz. Gottfried. Rób co chcesz. Gottfried. A może potrzebujesz mojej zgody? Gottfried. Uwagi? Lena. Leny. Nero. Ty, nie mogę pisać. Leny, to teraz ja coś powiem. Leny, to co robisz, to przesada. Przesada. Leny Nero, a to, że wciągasz w to swojego syna, Leny, jest po prostu zdrowo popierdolone. Leny, to się nie skończy dobrze. Przesuń. Gottfried, swoje już zarobiłeś. Swoje już zarobiłeś. Okej. Gottfried, to już cię stać na wyrzuty sumienia? Leny not Nero Gottfried, przynajmniej odetnij od tego Frederika, serio. Gottfried, Leny, zajmij ty się lepiej swoim życiem. Gottfried, masz czym? A rozmowa pomiędzy tym a tym była, nie? Kurwa, kamera.
No dalej, pokaż się! Kurwa.
Nie sądziłem, że to jest kamera. Muszę ją wyłączyć. Ale to tylko kamera mnie zidentyfikowała, a tamci to nie. No, muszę ją wyłączyć. No i dobra, kamera została wyłączona.
Myślisz, że jesteś cwana?
A gdzie tu był jakiś punkt kontrolny?
13:02. No był save. Był save. Dobra. Możemy to wczytać, bo akurat dużo nie stracimy. Nie zauważyłem tej kamery. Kurka wodna. Teren monitorowany. A, to akurat jesteśmy tutaj.
Cwele zajebane nie będą
Te.
Vi, mam dla ciebie zadanie, którego wolałabym nie mieć.
mi mówić, co mam robić. Przestań się spinać, kasa się zgadza.
Syn kaznodziei Bryce'a Stone'a został brutalnie zamordowany.
Mało takich, co dobrze płacą? Nie podoba ci się, to gadaj z podwiesie.
Jedyną szansą na schwytanie oprawcy tego dzieciaka jest zdobycie oryginalnego nagrania braindance'owego z tego zdarzenia.
No i co jeszcze? Mam se w łeb strzelić?
Tak, takie niestety powstało.
Chuj z takimi radami.
Więcej o całej sprawie w załączniku.
Okej, dostaniemy załącznik, który ja przeczytałem wcześniej. Wyłączmy kamerę najpierw. Wyłączmy kamerę. <clears throat> Zajmiemy się tym pierwszym gościem i tak jakoś tą robotkę po cichu trzeba zrobić. Jakby się udało, to było zajebiście, bo więcej chyba doświadczenia, reputacji. Chodź tu, skurwysynie. Okej, podnieść ciało. Wypierdalaj. Te. A, tą rozmowę też czytałem, dobra. Dobra. Tam jest kolejny koleś. Czy coś tu jeszcze ktoś jest? Nie, nie ma tu żadnego kolesia. Dobra, muszę ich likwidować po kolei. Kurwa, mogę go przenieść ciało. To mi się podoba w takich grach, wiecie, że można na różne sposoby sobie zrobić misję, co nie? Dobra. On chyba nie wstanie. Oby.
Dobry, oby, oby. Dobra. Odnajdź studio Gottfrieda i Fryderyka. Ej. Kamera, kamera, kurwa, kamera. Shit, shit, shit. Dobrze, że w porę się spostrzegłem. Kamera, wyłączmy ją. Aha. Musimy ją wyłączyć, bo będziemy monitorować, a to nie fajnie. Jak wyłączymy kamerę, to wtedy możemy się bezpośrednio poruszyć po terenie. Bez wykrycia, co nie? A ja takie robotki, takie coś uwielbiam w grach. Takie coś uwielbiam w grach. Co my tu mamy? Nóż jakiś, dobra, do kolekcji. <clears throat> Teraz tak, pytanie, gdzie to biuro ich jest? No chyba nie będzie innego wejścia jak po tych schodach. No dobra. Już mi się nawet podświetla, widzisz? No.
Widziałeś? To stopienie? Nie, ze starą babą i nawszczepianym w kurwę typem. Gość jej robi taki przegląd. Nie czaję, co tak cię do tego ciągnie. Bo lubię takie, wiesz, miękkie, słabe, takie.
Okej, jeden się ruszył, a drugi? Co oni będą robić? Jeden poszedł tam, drugi tam. Muszę ich zlikwidować. Aha, on się gapi w tę stronę, no to trochę nieciekawie. Cholera, trochę nieciekawie. Shit. Uda mi się go zlikwidować? Nic, skurwiec. No i pięknie. Dobra, kolejny koleś zlikwidowany. Muszę się dostać do biura. Okej, które to mamy 15 minutę, dobra. Zobaczmy, czy ktoś tu jest do góry. Kamera jest, na pewno jest kamera. Więc trzeba ją wyłączyć w tej trybie natychmiastowym.
Dobra, to chwilę to potrwa, no to wyłączanie kamery szybciej by mogło. No ale dobra. Parę sekund dosłownie. A u góry jest koleś jeszcze, patrzcie. Dobra, kamera wyłączona. Cholera, jak się nim zająć? Kurde. Czekajcie, ja sobie walnę save'a, bo właśnie, dobry pomysł, żeby zrobić sobie kurwa save'a. To jest dobry pomysł. I już po gościu. Tam jeszcze koleś łazi. Zaraz go sprzątniemy. To masz. Dobra, pięknie, mordy, zajebiście. Teraz muszę się dostać do góry. A to co to jest? Podłącz się. Okej. No chyba to. Teraz to. Kurde, nie mogę się tu przesunąć. Cholera. Czas się skończył. Czy ja mogę to jeszcze raz użyć? Chyba nie mogę. No dobra, no trudno się mówi. Tędy mogę się dostać do biura. Chyba tak. Okej. To jest ich chyba... Okej. Okej.
Studio jest tam. Czy ktoś tu łazi?
Zetnij to.
Jest studio.
Zanim mu włoży?
No a jak? Inaczej nie klei się z dźgnięciem.
Ale tu jest dwóch typa. No to...
Okej, przesuwam też o klatkę wrażenie bólu i metaliczny posmak.
Bardzo ładnie.
Mhm.
Uch, wytnę zapach potu.
Co ty, zostaw. Niektórzy to lubią.
Okej.
Koniec w dwóch wersjach się puści. Z i bez.
Jak ja mogę ich tu wyciągnąć? Tam jest dwóch typa? Trzech nawet chyba. Chyba że oni na fotelu siedzą, nie wiem. Czekajcie, wolne sobie save'a. Oni na fotelu w ogóle leżą. Dziki. Nowe, ciepłe, gorące. Okej, nowe, ciepłe, gorące. Dobra, nieważne to jest w ogóle. Pobudka. Nie. I opuścić teren. No i dobra. Mamy nagranie. A ja teraz muszę się stąd wydostać. A którędy ja weszedłem? Czy ja mogę... Kurde, nie wiem, czy ja tędy wyjdę. Cholera. Fajnie by było tym całą drogą wyjść. Cholera, nie da rady. No dobra. I tu jest spokój. Czekajcie, tu mamy typa. Mam cię skąd. Okej. Tu gdzieś jeszcze jeden typek jest. Zaraz go za...
Mam ją!
Kurwa, nie wiem, czy teraz się nie włączył alarm.
Rozszarpcie ją!
Cholera, poważnie, dobrze, tam miałem save'a. Gdzie ten save był? Tutaj. Dobra. Akurat miałem save'a. Ale czemu oni nie siedzą na fotelach? Cholera, i co teraz? Mogę jakoś, nie wiem, wywołać ich? Uhuhuhuhu. Kurwa. No oni leżeli na fotelach, no powaga. Jasny cholera, no nie wierzę, no. Nie, dobra, to... A, tego nie otworzę. A. Super. A tu? Kuźwa. Oni siedzieli na fotelach, no nie wierzę. Kurde, czekajcie, ja bym sobie przeczytał to jeszcze raz. Mają się na fotelach, no, lecz spali, czy co tam robili. <clears throat> No i chuj. A co się stanie, jak otworzę? Okej. Aha. To cicho. Ja biorę tylko to. Sobie wyjdę. Jak taka myszka. Po cichu. Okej. No i dobra, i wychodzimy stąd. Oni chyba byli jacyś, nie wiem, jakby na haju, nie wiem. Podpięci chyba po prostu i właśnie chyba dlatego. Muszę się stąd teraz wydostać.
Dobra, opuśćmy ten teren. I miejmy to już z głowy. No i dobra. Zajebiście. Do skrytki. Teraz musimy jechać do skrytki, wariaty. Dobra.
Hej!
Czyli po prostu oni byli jakby na, nie wiem, podłączeni i nie mogli jakby, nie wiem.
No co tam?
Dobra, wysiadka. To jest ta skrytka? Tak.
Vi, dobra robota. Miejmy nadzieję, że dzięki twojej pomocy uda się złapać tego skurwysyna, który to zrobił. Zamykam kontrakt.
No i zajebiście. Sporo doświadczenia. Właśnie dlatego, kurde, warto robić te zadania po cichu, bo więcej doświadczenia się dostaje. Zobacz. 3000 transfer hajsu, no i zajebiście. Medina Jones, przeczytaj to. Mam dla ciebie kilka nowych kontraktów i spraw się dobrze, a twoje imię zacznie coś znaczyć w twojej branży. Okej. No dobra. To zobaczmy sobie mapę. Czy tu są jeszcze jakieś kontrakty w pobliżu? Które mamy tutaj? A tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Dwa najbliższe kontrakty są tutaj. Mogę do tego ewentualnie podjechać. A czekaj. Czekaj, mapa. A postać? Mamy jakiś ten? O, mamy, no to super. To może to dam na 15 poziom. Jeden punkt atrybutów. No, tylko pytanie, co by to dać? Refleks? Co tu może mi dać refleks? A, to jak walczę kataną, to takie słabe. A to? Balista. 100% zasięgu zrywu w kierunku przeciwnika. O, ciekawe. To z samochodem powiązane. Dmuchawiec. Obrażeń w trakcie zrywu. Nie za bardzo wiem, o co chodzi. Super. Suprarenia. Reina.
O. No dobra, to wydajmy sobie w to. No dobra. Kolejne punkty wydane. No i dobra, a my, mordy kochane, w sumie mamy tu koniec odcineczka, tak czy siak. Ale co tam, dojadę, możemy dojechać do kontraktu. Daleko nie ma. Więc sobie dojedziemy. Tym pojazdem to szybciutko pójdzie.
Pechach dokucza. Od kiedy sobie ten...
No i dobra. I rura do przodu. Tyle jak trzeba. Kurwa. Dobra fura, naprawdę dobra fura, nie ma co. W GTA takiej byście mi nie dostali, nie mieli, kurde, że w GTA byście takiej fury nie mieli. Że w GTA byście takiej fury nie mieli. No nie? Uzbrojonej jeszcze, z której można napierdalać.
Odbiło ci?
Z której można jeszcze napierdalać, nie? Dobra, wariaty. Ja tu robię sobie save'a. Robimy sobie tu save'a. Dobra. I mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to serduszko dla was, mordy, buziaczki. Ja tylko jeszcze na koniec przypomnę o konkursach. Na 2400 subów 40 zł do wygrania, dwa kluczyki do jednej gry do wygrania, na 2500 subów 200 zł do wygrania, na 3000 subów potem Diablo do zgarnięcia i zapraszam na swoje live, które są prawie codziennie. Ode mnie macie banieczkę na zdróweczko, no i trzymajcie się do kolejnego odcinka. Siemaneczko, elo.